Wokół strach, fałsz, żal, płacz. Chciałbym widzieć lepszy świat. Strach, fałsz, żal, płacz. Chciałbym widzieć lepszy świat. Każdy dzień to nowy test, czy z więzienia wyrwę się? Fałsz, żal, płacz. Chciałbym widzieć lepszy świat. Widzę cienie tam, gdzie inni widzą światło. Ludzie żyją, jakby prawda nie istniała dawno. Każdy w swoim więzieniu, kraty z marzeń i słów. Zasłuż na pieprzoną wolność, zanim zatracisz swój duch. Idę sam, choć dookoła tłum. Maski kłamstw spadają z hukiem wśród tych nudnych ról. Patrzę w oczy, widzę pustkę, widzę ból i strach. Chciałbym widzieć lepszy świat, lecz wciąż otacza nas mrok. Strach, fałsz, żal, płacz. Chciałbym widzieć lepszy świat. Strach, fałsz, żal, płacz. Chciałbym widzieć lepszy świat. Każdy dzień to nowy test, czy z więzienia wyrwę się? Fałsz, żal, płacz. Chciałbym widzieć lepszy świat. Świat tonie w blasku, lecz ja widzę jego cień. Ludzie liczą banknoty, zapomnieli o swych snach. Mówią rób hajs, to jest cel, nic więcej. Ale w tej pogoni giną wszystkie ludzkie serce. Chcę wyrwać się stąd, choćby krwią zapłacić. Za prawdę, co boli, za marzenia, co tracisz. Bo każdy dzień wypełnia lęk, każdy krok prowadzi w dół. Ale w głębi serca wierzę, że ten świat ma jeszcze cud. Nie ma drogi bez bólu, nie ma światła bez łez. Każdy upadek uczy mnie, jak budować lepszy sen. Widzę to, co inni skrywają, widzę, czego nie chcą znać. Chcę wydostać się z więzienia, które sami chcą sobie
Wokół strach, fałsz, żal, płacz. Chciałbym widzieć lepszy świat. Strach, fałsz, żal, płacz. Chciałbym widzieć lepszy świat. Każdy dzień to nowy test, czy z więzienia wyrwę się? Fałsz, żal, płacz. Chciałbym widzieć lepszy świat. Widzę to, co inni nie widzą, czuję prawdy gorzki smak. Choć upadam, znów powstaję, bo chcę widzieć lepszy świat. Fałsz, żal, płacz. Wciąż marzę, że nadejdzie czas.